Wolałbym na spokojnie, panie redaktorze, ustalić, czy to jest faktycznie wypowiedź, którą można identyfikować z panem Muskiem.
To jest powielenie, więc to nie jest jego wpis, ale powielenie,
No ale powielenie jest też formą przekazu, więc ja cały czas jeszcze nie mam pewności.
no, nawet na antenie w tej chwili mamy
Jeśli tak by było, no to jest niestety jakaś próba włączania się przez pana Muska do toczącej się w Polsce kampanii prezydenckiej. No nie jest to pierwsza tego typu próba. Wiemy również o podobnych, jeśli chodzi o wybory u naszych zachodnich sąsiadów.
w Niemczech.
No tak jak powiedziałem, jeśli byłaby to prawda, to nie jest to praktyka, którą oczekiwałbym od przedstawiciela dzisiaj, czy osoby blisko związanej z prezydentem Stanów Zjednoczonych.